Dobra.
Dzień dobry.
Wow. <laughs>
Przygotuję wam prawo jazdy. To będę państwa pit. A daleko jeździcie?
Do Opola.
Pola, a skąd jeździcie?
Z Katowic.
Katowic? Taka krótka trasa i kamerę sobie wzięliście?
Nigdy nic nie wiadomo, co się trafi na trasie, prawda?
Bardzo mądrze. Wie pan co, ja będę panie Łukaszu dzisiaj najmniej pana proponował, bo ten argument z tą kamerą, tak widzę, że taki rozsądny z pana człowiek. Myślałem, że to se pan bierze po to, żeby na YouTubie już coś pokazać, nie?
Tak. Nie, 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 ja nie z tych.
A to pan tak mądrze robi, nie? Ja będę pięćdziesiąt...
To nie ten motocykl, żeby takie rzeczy robić, prawda? To nie jest jakiś ścig.
Ja będę pięćdziesiąt.